Pum, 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 pum.
Muszę chyba fajki rzucić. Na pewno rzucę. <laughs>
<laughs> Melion, wiemy, że jesteś gejem. Ziom.
To nie wstyd.
No. Spokojnie, akceptujemy cię takim, jakim jesteś.
Ważne, żebyś błędów ortograficznych nie popełniał na czacie.
No.
Będzie dobrze.
Właśnie.
No.
Do domu cię nie wpuszczę, ale... No. Bądź sobą.
Ten z tyłu za mną też nie będzie szedł, nie?
<laughs> To, dokładnie. Melion napisał, że jest twoim fanem, Karol.
Dziękuję, dziękuję.
Także lepiej pilnuj tyłów.
Ja mam kogoś, kto pilnuje moje tyły.
<laughs>
O.
Boję się.
Wow! Co ja zrobiłem?
Się przekonamy. To znaczy ja, wiesz, po prostu głównie jak oglądam to zagraniczne, nie?
Opa.
No a co to ja A się uleczę. Pierw.
Że jak mam do wyboru e, Freeza albo mister Beasta, no to wybieram Freeza, nie? Po prostu. E, mister Beast, Jezus Maria, czy ja pomyliłem się, nie?
<laughs> No to nie lubię polskiego y, YouTube'a, ale wiecie.
mister Beasta, o to mi chodziło.
Wybieram
Tak.
Tak, no.
y, Freeza.
Beast Games oglądałem i w ogóle.
Nie no, każdy, najważniejsze Peter, że każdy zrozumiał.
Tak, no.
Ja jedno.
On do mnie strzelać chciał.
Taki tacy jak u nas na parach.
Nie! O jest. Nie mam wibracji.
Zabijcie ich. O, auto mam. A to jednak to auto takie grube auto. Takie grube jak nie powiem co.
Masz coś dla mnie, coś fajnego? Czemu oni do mnie strzelają? A, bo to, a, bo to w tej grze o strzelanie chodzi.
Już nie.
A, zapomniałem.
No.
Ta.
Czasem wypada do kogoś strzelić, tak.
Niestety. Nie, ale po co?
Ja myślę, ja myślę, że to Le- Lego Bricks. Lego Bricks normalnie.
A.
Właśnie. Peter, wczoraj już wszystko wygraliśmy oprócz Lego Bricks. Zapomniałeś.
No tak. To prawda.
O! Wali do mnie jakiś ty, ale on niegrzeczny jest.
Niegrzeczny.
Dobra. Leży.
A ja to w ogóle bym w stronę strefy gdzieś pedałował.
Szkoda to nie, ale tak.
Ja mam C jeden z niemieckiego.
O, z... O kurde. A C jeden!
C jeden.
Dobra. Nie muszę po prostu jeden. Nie C jeden. Znaczy C jeden to jest przecież wysoko.
No wyżej jest tylko C dwa.
Peter, masz coś jakimś... No, no to wiem, wiem, wiem.
A, ty, ja myślę, myślę, co tu się dzieje, a tu chłop do mnie strzela z pompy, jaki kurwa niegrzeczny.
Bo jest... Bo jest A jeden, A dwa.
Bota mają.
Został.
Leży.
Leży.
Oni Brutusa mają. Trzeba go dojechać szybko.
Uważajcie, bo Brutus idzie tam.
Oj.
Szonek wam da granata, to wiecie, że wy nie, nie będziecie żyli.
O kurwa.
O kurde, e, z drugiej strony jeszcze idą stąd.
Zginęliśmy raczej oboje.
No ja laga dostałem. Zaraz, zaraz, zaraz to może mi się uda.
Bo chyba najmniej to są...
Zaraz dostanę w łeb.
Wiesz, co jest duża szansa.
Chodź, chodźcie do mnie, ja od razu tepam tam. Czy tutaj potworam skrzynkę.
A, W F N za złotówkę.
A,
Yy, bo
W
też nic.
mam ten.
F N też nic, no.
Chodźcie, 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 chodźcie. <laughs> Na Peter tam na Peter.
Wsiadamy, ja będę, ja przejdę pociąg, on się zatrzyma. Wsiadamy. Je-
Leży jeden.
Kurwa, ale tu strefa.
Zabiję ten pociąg szybko. Czekaj jeszcze. O, się zblokujemy. O fuck. Nie. A nas wydupiło. Leży. Ja ich zabijam, spokojnie. Leży. Ojoj, ale problemy.
Drugi jest.
Leży.
Dobra.
Podjedź albo bądź podjechany.
Ogórek ma biało.
O nie, mam laga! Fuck! Dostałem laga akurat.
Dobra, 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 dobra.
A miałem chłopa na strzała.
Chodź za kamyk.
Lama. Ja mam lamę złotą.
Szwajn.
Dobra.
Ewelina, fajnie.
Potrzebu potrzebuję pestek do moich.
Dziękuję.
Peter powiedział, że ma C jeden z niemieckiego i teraz każdy mu pisze po niemiecku.
No ja też nie mam.
Peter, Peter, yy, potek tu jest po chłopie jak coś.
Spoko. O, ja mam potki akurat.
Tak? Dobra.
Bardziej ammo do karabinu. Tu jest.
Wow, wow! Co za pojeb we mnie strzela?
Leży.
Oni tam dobrzy są, oni tam są dobrzy.
Leży, leży.
To oni kurwa życia nie mają.
Jest taka opcja, nie wykluczam.
Tu jest na strzała dosłownie.
Walę w auto, żeby nie uciekli.
Okej, dzięki wielkie. W takim razie. Łubu dubu.
Wow!
Leży. Dostał.
Tu ma kraka.
Tam jeden do was leci. Laga dostałem jak coś.
Leży.
Brawo. No wiem. Spokojnie, mamy strzelać, tylko uważaj się od pleców, bo jest... Plecy właśnie, a propos. Na e, dziewięćdziesiąt pięć.
Leży tu.
E...
Biało ma, ja, ja, go, ja go ten, ja go biorę. Jak coś.
A, to nie mówiłeś.
<laughs>
Przechowujesz.
Tak.
Aj, gdzie lecisz? Auto i tak trzeba rozwalać, a nie. Dostali obaj pięćdziesiąt, po pięćdziesiąt stali. Przerzutka masz na problemy, pod sobą auto, które ma zero.
Leży. Leży.
I pum, pałą.
Nie bierz tylko koronki, kurwa, bo przegramy.
Dobra, sorry, sorry.
<laughs> Za kamykiem są, za, dwieście czterdzieści kamyk.
Krzak jeszcze, krzak trzysta szesnaście.
Tak, dostał za sześć dych.
Krzak trzysta szesnaście, ostrzegam.
<clears throat> Idę do strefy.
To co Peter mówi codziennie. Chodź, Peter, przerzutka, proszę, szybko, przerzutka. Weźmiesz mnie na bary? Czy nie?
Gdzie ty jesteś?
Ulecz. Bo Peter, Peter chyba ginie.
A.
Nie.
Osiem, musi szybko.
Kurwa.
Sześć, Peter tam gra na czas.
Kurde, jest tu jeden na strzała. To znaczy może nie na strzała, ale jest jeden.
Jeden, pewnie.
Bo jeden powalony.
Dwóch tam jest. A! Uleczą się czy nie?
Yy, chyba tak.
Ja pier...
Bo mnie już nie dobija. A nie, idzie. Teraz podnosi.
Dostał sześćdziesiąt, ale jest na strzała jednak.
Tu leży. Tu jest.
O, nie dobił. Przerzutka będzie mi do...
Tu jest.
Chodź, przerzutka, przerzutka.
Tu jest, tu jest, podnosi.
Chodź.
Podnosi.
Jeden za jeden. Musimy.
Tu.
On nie podnosi, on się rusza. On cię dobija.
Tak, bo teraz przeszedł i mnie dobił, no. Ale będzie podnosił.
Dojeżdżamy od razu. Nie, on nie podnosi, co on robi?
Oje. Jest zabity tamten.
Nie, no nie mogę, dostałem.
Tamten leży.
Bułem. Nie no, weź...
Dasz radę, dasz radę.
Ale ciszę.
Co? Chuja z tego będzie.
Ja nie.
Tył, tył, tył,
Dasz radę.
No. Brawo. Nie, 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 nie. Stań z górką. A, dwa na jednego cię wzięli.
Aj.